Światło porusza się szybciej od dźwięku. Może dlatego niektóre osoby wydają się nam bystre, do czasu aż się odezwą. Mądrość można zdobywać samotnie, oddając się nauce i refleksji, ale charakter wyrabia się jedynie w sytuacjach codziennych, które zmuszają cię do dokonywania wyborów między dostępnymi. Obliczono, że 99% rzeczy, które wywołują nasze zmartwienie, nigdy się nie wydarza. Natomiast większość złych rzeczy, które faktycznie się wydarzają, dzieje się w tak błyskawicznym tempie, że nie mamy nawet czasu, by się nimi martwić. Nigdy nie ma wystarczającej ilości czasu, by zrobić wszystko, ale zawsze jest go wystarczająco dużo, by zrobić to, co najważniejsze. Jeśli chcesz coś zmienić w zewnętrznym świecie, musisz skupić się na jedynej rzeczy w całym wszechświecie, nad którą masz kontrolę. Skoncentruj się na swoich myślach. Wydaje się, że najczęściej nasze życiowe decyzje wyglądają tak, jakbyśmy w środku nocy wstawali z łóżka, wpadali na coś, a potem patrzyli, co to jest. Jeden z sekretów szczęścia polega na tym, by nigdy nie smucić się ani nie złościć z powodu czegoś, na co nie ma się wpływu. Nauczyłem się, że sukces powinien być mierzony nie tyle pozycją, jaką się osiągnęło w życiu, ile przeszkodami, jakie się pokonało w dążeniu do sukcesu. Przeciętny człowiek godzi się na dużo mniej, niż mógłby mieć. Twoje możliwości są tak ogromne, że wszystko, czego dokonałeś do tej pory, tylko w niewielkim stopniu wykorzystuje twój potencjał. Jeśli nie umiesz się skupić i skoncentrować, to pozostaje ci praca dla kogoś innego, kto cię do tego zmusi z mocy swojego stanowiska. Niektórzy psychologowie uważają, że praktycznie wszystkie problemy, z którymi zmagają się dorośli ludzie, mają swoje źródło w tym, że ich rodzice nie okazywali im miłości we wczesnym dzieciństwie. Jeden z sekretów szczęścia polega na tym, by nigdy nie smucić się ani nie złościć z powodu czegoś, na co nie ma się wpływu. Jeżeli zwolnisz hamulce podświadomości, czyli odrzucisz lęk przed porażką i odrzuceniem, a także wzmocnisz poczucie własnej wartości i zwiększysz pewność siebie dzięki pozytywnemu dialogowi wewnętrznemu, wówczas odblokujesz swój potencjał i osiągniesz każdy cel, jaki tylko sobie wyznaczysz. Jednym z twoich najważniejszych życiowych celów powinno być wykształcenie nawyków, które przynoszą zdrowie, szczęście i prawdziwy dobrobyt. Dąż do tego, by rozwijać w sobie zalety, dzięki którym będziesz mógł się stać najlepszą wersją samego siebie.
Szczęście jest stanem. Nie jest to coś, co można osiągnąć, dążąc do niego bezpośrednio, ale raczej poprzez angażowanie się w celowe działania. Istnieje tyle sposobów na samodzielne dojście do miliona, że jest to prawie niemożliwe, by nie osiągnąć tego celu, jeśli myślisz o nim naprawdę poważnie. Mądrość można zdobywać samotnie, oddając się nauce i refleksji, ale charakter wyrabia się jedynie w sytuacjach codziennych, które zmuszają cię do dokonywania wyborów między dostępnymi alternatywami i pokusami życia. Nigdy nie ma wystarczającej ilości czasu, by zrobić wszystko, ale zawsze jest go wystarczająco dużo, by zrobić to, co najważniejsze. Pieniądze zdają się płynąć do tych ludzi, którzy mogą wykorzystać je w najbardziej produktywny sposób, dostarczając wartościowych produktów i usług i którzy mogą zainwestować je, by tworzyć miejsca pracy i okazje, które przynoszą korzyści innym. Różnica pomiędzy ludźmi sukcesu a nieudacznikami polega na tym, że ci pierwsi niemal nałogowo robią rzeczy, których ci drudzy unikają jak diabeł święconej wody. Samodyscyplina wymaga od ciebie panowania nad sobą, samokontroli, odpowiedzialności i znajomości kierunku, w którym podążasz. Dwa czynniki bardziej niż cokolwiek decydują o tym, co nam się przytrafia w życiu. To, o czym myślimy i w jaki sposób o tym myślimy przez cały czas. Ludzie są biedni, bo jeszcze nie zdecydowali, by być bogatymi. Mają nadwagę i są niewysportowani, bo nie zdecydowali jeszcze, by być szczupłymi i sprawnymi fizycznie. Działając nieefektywnie, marnują czas, bo nie zdecydowali jeszcze, by być bardzo produktywnymi we wszystkim, co robią.